Odbieranie i wysyłanie wiadomości e-mail. Odbieranie wiadomości e-mail. Aby odbierać i wysyłać wiadomości e-mail, musisz posiadać odpowiednio skonfigurowane konta poczty e-mail w telefonie. Aby to zrobić, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja poczty e-mail w zakładce Konfiguracja. Dotknij kafelek Poczta znajdujący się na ekranie głównym. Aby sprawdzić skrzynkę odbiorczą, dotknij ikonę Odśwież. Skrzynka odbiorcza została zaktualizowana. Dotknij nagłówek wiadomości, aby ją otworzyć. Ze względów bezpieczeństwa zdjęcia w treści wiadomości są blokowane. Aby pobrać zdjęcia i pełną treść wiadomości, dotknij opcję Pobierz wiadomość i zdjęcia z internetu. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.